Jagara. I weszła do maszyny. Ruszyły, dobrze przyjął start Medryk. Medryk, El Cossio, Orbita. Pozostałe konie wystartowały trochę gorzej. Teraz dołączają do całej grupy. Trzecia jest w tej chwili Jagara. A na prowadzeniu Medryk przed El Cossio. Dalej Jagara, Orbita, Ewronka i na ostatnim miejscu Unikat. Konie weszły w zakręt. Medryk przed El Cossio. Medryk, El Cossio, Jagara, Orbita. Wciąż ostatni Unikat. El Cossio poprawia po zewnętrznej. Prowadzi wciąż Medryk, El Cossio w tej chwili się z nim zrównał. Blisko jest Jagara. 600 metrów do celownika, konie wychodzą na prostą. Medryk przy kanacie, atakuje go polem El Cossio. Medryk, El Cossio. Szerzej idzie Orbita i bardzo szerokim kółkiem Ewronka. Orbita jest już pierwsza. Orbita, El Cossio, chyba słabnie Medryk. Orbita, El Cossio, rozpędza się Ewronka. Orbita jest pierwsza. 150 metrów do celownika. Orbita, Ewronka, El Cossio. Orbita jest już pierwsza, nie przegra tej gonitwy. O drugie miejsce walczy chyba skutecznie Ewronka, dalej El Cossio, Unikat, Jagara i na ostatnim miejscu Medryk.